Zamiast takiej grafiki stwórz taką grafikę. Stable Diffusion. Tutorial. Zacznij od pobrania alternatywnego modelu Deliberate w wersji 2.0. Wchodzimy na Civitai, wybieramy Deliberate, wciskamy Download i pobieramy go do naszego Stable Diffusion. Ja akurat trzymam go tutaj. W głównym folderze Stable Diffusion wybieramy Models, Stable Diffusion i tutaj zapisujemy model. Po ściągnięciu pojawi nam się w tym miejscu. Po odświeżeniu oczywiście. Wciśniemy odświeżenie i wybierzemy ten model. To już jest pierwszy step, jak uzyskać lepszej jakości obrazy. Zobaczcie, już powstają ciekawsze rzeczy. Prawda? Dobra. Kolejna sprawa to rozdzielczość. Chcielibyśmy zrobić tapetę 16 na 9. Wejdźmy do Extensions i zainstalujmy sobie Aspect Ratio Helper. Wciskając na Available, ładując odpowiednie skrypty. Ja tutaj sobie odznaczę Installed, bo już go zainstalowałem, ale Ctrl F wciskamy i wpiszemy Aspect Ratio Helper i wciśnijcie Install. Po zainstalowaniu uruchomcie jeszcze raz Stable Diffusion i wtedy będzie tutaj dostępna opcja wyboru proporcji obrazu. Wybierzmy 16 na 9. Teraz, żeby nie przesadzić z rozdzielczością, tutaj ja proponuję ustawić nie więcej jak 960, ale to też zależy od Twojej karty graficznej. Wciśnijmy Generate. Jak widzimy, rozdzielczość już jest nieco wyższa. Dopiszmy jeszcze kilka rzeczy. Beautiful, highly detailed landscape. Zobaczmy, jaka jest różnica. Nadal widzimy, że obraz jest taki trochę niewyraźny. Dopiszmy tutaj foto, beautiful highly detailed photo. Photo, albo nawet masterpiece photo of beautiful highly detailed landscape.
Nadal mamy klimat trochę malarski. Zmieńmy tutaj metodę samplowania na dokładnie tę. Ona troszeczkę buduje więcej detali. Już jest troszkę lepiej. I teraz, aby usunąć ten malarski wydźwięk, należy w negative prompt wpisać painting illustration. Tutaj dopiszmy jeszcze high quality opaku i 8K. Wciśnijmy generate i zobaczmy, jak przedstawi się nasz obrazek. Już jest lepiej. Teraz chcielibyśmy powiększyć rozdzielczość tego obrazu. Zaznaczamy High-Res Fix. Upscaler wybieramy RRS GAN 4 razy plus. Denoise proponuję ustawić na niewielką wartość 0,3. High-Res Steps na około 5. CFG Scale możemy zmniejszyć do 6. Spróbujmy wygenerować obrazek. Teraz już generowanie obrazu będzie trwało nieco dłużej, ponieważ rozdzielczość obrazu jest dużo wyższa. Bliska Full HD 1920 na 1072. Teraz obraz dzieli się na tile, czyli na takie fragmenty. I teraz podnosi się de facto rozdzielczość obrazu. No i tak wygląda ostateczny obrazek. F11 wciśniemy na podgląd w pełnym ekranie. I to już jest obraz Full HD. Bardzo dzięki za uwagę. To byłoby na tyle. Jeśli content wydaje Wam się ciekawy i przydatny, będzie tego więcej. Zasubskrybujcie mój kanał, polubcie filmik. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, cześć.